Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. No, siedemdziesiąt siedem razy znaczy w nieskończoność, ale to jest ciągle ludzka miara, siedemdziesiąt siedem. Ciągle się da do siedemdziesięciu siedmiu policzyć. Nie chodzi o to, żeby liczyć te momenty, kiedy wybaczasz. Chodzi o to, by, byś sobie uświadomił, że wybaczanie w nieskończoność to jest ludzka miara, że to jest dla człowieka możliwe, że to nie jest przekroczenie ludzkich możliwości. To nie jest y, przykazanie, które wykracza poza to, co jesteś w stanie zrobić. siedemdziesiąt siedem to akurat tyle, ile jesteś w stanie. Odważ się. Do zobaczenia jutro.